Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.
Z nami Adrian Miedziński. Adrian, jesteście świeżo po obozie kondycyjnym w Szklarskiej Porębie. Powiedz, czy wszystkie rany już zostały zagojone?
Tak, o jakich ranach mówisz? <laughs>
No właśnie, może nam opowiesz, bo było niemiłe spotkanie na nartach, coś tam się wydarzyło.
e, takie tam małe, małe było spotkanko z lodem. E, zjeżdżaliśmy na biegówkach. E, Paweł miał akurat zegarek, e, więc wiedzieliśmy dokładnie, ile opóźnień mogliśmy sobie otworzyć. Tam około czterystu kilometrów na godzinę powyżej. Na nartach biegowych, na lodzie, gdzie nic nie działa wtedy, hamulce nic i było, było ciasno.
To podobnie jak na motocyklu.
Dokładnie, więc ale nam się podobało, tak reasumując, nam się podobało, już gdzieś tam iskierka jakaś wokół się zapaliła, że coś się dzieje. No tak, jechaliśmy ja, Paweł, Matej i tam zabrakło miejsca i wystarczył do, dokładnie delikatny kontakt z lodem, bo lód to, to jakbym się nożem przejechał i jak nie wiem, czy jeszcze widać, czy nie widać, trochę lewe oko, ale na szczęście nic, nic, nic poważnego, a było trochę zabawy.
To tylko potwierdza, jak ciężko i intensywnie pracowaliście podczas tego obozu. To na pewno gdzieś się zaowocuje tym optymalnym przygotowaniem do sezonu.
Dokładnie, tak jak trener wspomniał na konferencji, na nartach biegowych jeszcze też, tyle, że tyle nie przebiegł kilometrów jak teraz. Dokładnie to tyczy się mnie również. Nigdy tyle czasu nie spędziłem i kilometrów nie przebiegłem na nartach biegowych, więc na pewno fajnie, gdzieś ten progres jest i cieszę się bardzo z tego, że dopisała nam tam pogoda, bo przez wszystkie dni mieliśmy praktycznie bezchmurne niebo oprócz ostatniego dnia, więc możemy być zadowoleni.
Powiedz, jak czujesz się na takich wydarzeniach, jakie odbywa się w dniu dzisiejszym? Prezentacja drużyny to jest fajna dla was chwila, spotkanie z fanami, możliwość porozmawiania, zdjęcia, autografy i tak dalej.
Na pewno tak, na pewno tak. Jesteśmy również dla kibiców, dla mediów, by poświęcić tą chwilę czasu. Tutaj mamy głowę tak naprawdę czystą jeszcze w tym momencie, bo wiadomo, jak są zawody, to gdzieś tam jesteśmy skupieni i, i nie zawsze możemy porozmawiać i oddać się w ręce reporterów w stu procentach, ale a tu, tu, tu tak jest, więc możecie nas wykorzystać do ostatniej kropli, więc myślę, że wy jesteście zadowoleni i my. Teraz taki czas, tak?
Był obóz kondycyjny, dzisiaj prezentacja drużyny. Co dalej? Jakie plany na najbliższe dni, tygodnie?
Jakie plany? Na razie jeszcze ćwiczymy. Wiadomo, że intensywność treningów już trzeba zmniejszać, żeby wejść w sezon na świeżości, a nie, nie zmęczony przygotowaniami zimowymi. Może chwilkę gdzieś tam jeszcze wyskoczę, żeby złapać troszeczkę promieni słonecznych i wtedy jest taka świeżość i więcej energii do, do działania ponownie. Ten temat już, schemat mi się sprawdzał, jak go stosowałem w przeszłości, więc taki plan mam, ale jeszcze nic nie jest sztywno ustalone.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Z nami Paweł Przedpełski, który w tym sezonie zadebiutuje w barwach Włókniarza. Dzisiaj debiutuje oficjalnie przed kibicami. Powiedz, czy jest lekki stresik?
Nie, akurat przed, przed takimi rzeczami raczej, raczej stresu nie ma, więc... Ale, ale zdecydowanie od takich chyba występów wolę jazdę na torze.
Znaczy tutaj bardziej nawet chodziłem, myśl, miałem na myśli takie kwestie, wiadomo, Częstochowa, Toruń i tak dalej, różne dziwne sytuacje. Myślisz, że nie będzie problemu?
Miejmy nadzieję, że nie, więc yy, ja jestem, ja jestem dobrej myśli i...
Miedziak został rzucony na pierwszy front, przetarł szlaki, jest okej.
Dokładnie, Miedziak poszedł na pierwszy strzał, <laughs> więc no nie, ja jestem pozytywnie nastawiony, więc yy, fajna jest drużyna, fajni chłopacy, mieliśmy okazję gdzieś tam yy, spędzić więcej czasu razem na obozie, więc yy, miejmy nadzieję, że przełoży się to ten fajny kontakt i atmosfera na wyniki na torze.
No właśnie, obóz w Szklarskiej Porębie za, za wami, bolą nogi, są zakwasy?
Nie, raczej, raczej nie, bo na co dzień raczej wszyscy, ja na pewno praktycznie codziennie poza jednym dniem trenuję, minimum raz dziennie, więc fajny, fajny inny taki trening dla organizmu. Sporo jeździliśmy na biegówkach razem z chłopakami, więc wyszło w tydzień mi sto kilometrów, więc jestem zadowolony. Fajnie, że, że razem gdzieś tam w grupie była ta mobilizacja, chcieliśmy skracać, to było dawajcie jeszcze pojedziemy i, i, i to jest fajne, więc ten jeden drugiego napędzał.
Powiedz, już była okazja jakiś tam na pierwszy kontakt z fanami, już się rozchwytywali, były zdjęcia, autografy, już może jakaś dziewczyna rzuciła ci się w ramiona.
Nie, aż tak jeszcze nie. Akurat tak tu z klubem jestem pierwszy raz w takim miejscu, żeby było gdzieś tam więcej kibiców, więc zapowiada się fajny wieczór.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Z nami jest Jakub Miśkowiak, który bez wątpienia wzmocni formację juniorską Włókniarza. Powiedz na początku, jeszcze wróćmy tylko na szybko do obozu zimowego. Była okazja, żeby potrenować, żeby się zintegrować, żeby poznać się lepiej na pewno z tą formacją i seniorską, i juniorską. Jak to ocenisz, te, te kilkanaście dni, które spędziliście razem?
No, na obozie z chłopakami poznaliśmy się bardzo dobrze.
Atmosfera była ok i relacje między sobą mamy naprawdę bardzo ok, więc było bardzo fajnie.
Okej, to teraz przed nami te takie najważniejsze tak naprawdę dla ciebie tematy, bo tematy e, żużlowe. Będziesz, e, przypuszczamy, tak, jednym, czy być może drugim juniorem, jednym z juniorów na pewno. E, jak podchodzisz do tego sezonu we Włókniarzu?
No myślę, że największym moim celem jest, żeby objechać sezon bez kontuzji. Na pewno też, że, że ciężko pracować i żeby zdobywać jak najwięcej punktów i wygrywać razem z drużyną.
Powiedz, jakie czynniki na to, że ewentualnie może być dobrze, że cię to motywuje do, do dalszej pracy, do lepszej jazdy. Sam fakt, że chociażby jest trener Marek Cieślak, że są tacy zawodnicy jak Matej Zagar, Adrian Miedziński, Paweł Przedpełski, Fredrik Lindgren, Leon Madsen, to motywuje i nakręca i na pewno daje takiego pozytywnego kopa?
No na pewno pomaga i jeszcze do większej pracy mobilizuje, żeby jeszcze bardziej trenować.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Z nami jest Matej Zagar. Matej Zagar, który kolejny sezon spędzi w barwach Włókniarza Częstochowa. Matej, z jakimi nadziejami podchodzisz do tego sezonu, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo? Wiadomo, że jeszcze troszkę czasu jest, ale już na pewno gdzieś tam w głowie powoli wszystko sobie układacie.
No na pewno powoli układamy bardziej kiedy i gdzie potrenować, a reszta sama się ułoży, tak szczerze.
Teraz trenowaliście na obozie w Szklarskiej Porębie. Jak to wyglądało i powiedz, czy to istotne jest dla was, bardzo istotne, żeby te fizycznie przygotować się do sezonu?
Nie, to jest podstawa na pewno. Fizycznie musisz być dobrze przygotowany. Ja akurat z tym nie mam nigdy problemu, no żeby nie za samą jazdą, tylko zdarzają się upadki, no i jak jesteś dobrze przygotowany, szybciej dojdziesz do siebie i to na pewno pomaga.
Czy jakieś wnioski z poprzedniego sezonu wyciągnięte, wiesz, co zrobić, co poprawić, żeby było jeszcze lepiej?
Szybciej jechać.
Powiedz, jak myślisz, co w tym sezonie Włókniarz zwojuje, na co, na co nas stać?
Mi się wydaje, że już w minionym sezonu pokazaliśmy, na co nas stać, tak szczerze, i w nowym musimy tylko przypię- przypiętować, tak? Czy jak się to mówi?
Przypieczętować.
O, dokładnie. No i tyle, nie?
Powiedz, taki dzień jak dzisiejszy, prezentacja drużyny, spotkania z kibicami, lubisz takie, takie eventy?
Może my e, lubimy e, inne rzeczy, na przykład e, ścigać się na motorze, ale nie przeszkadza nam to. E, z drugiej strony cieszy to, że widzimy tyle zadowolonych twarzy, no i tą energię, którą dają już tutaj na prezentacji i oczywiście na stadionu, są najlepsi w Polsce.
Jesteś fanem disco polo, będziesz się bawił w rytmach muzyki?
Ale nie przeszkadza mi, ja lubię ogólnie muzykę taką czy siaką. E, e, disco polo też e, jest fajnie, e, fajną atmosferę robi, także będzie, będzie się działo.
Dzięki bardzo.
No, luz.
Znam jeden z zagranicznych zawodników Włókniarza, Fredrik Lindgren. Fredrik, tell us uh, how you feel after the physical preparation to the season, after the camp.
No, I, I feel pretty good. Um, yeah, yeah, pretty good overall. It's a good camp.
Do you like events like today with the fans?
Yeah, yeah, I, I think I look forward to this. It's gonna be pretty cool. I think this, uh, this presentation is gonna be a, a cool thing, and we're gonna have a lot of people here to create some atmosphere. So, uh, feel the pumping for the new season coming.
What can you tell about the um, other clubs? They have the same uh, meetings like here, like uh, maybe in Denmark, in Sweden, or like in the, in the other countries?
No, not so much. Um, we've had a little bit in, in Sweden before, but, uh, with Eskilstuna now there's been, it's not been any team presentation like this, but, um, no, so basically no.
Okay, thank you.
Yeah, thank you.
Z nami jest kapitan Włókniarza Leon Madsen. Leon, it's great to see you here in Częstochowa now.
Thank you. It's great to be here.
Uh, tell us, uh, you wasn't with the team on the winter camp preparation to the season. Why?
Oh, a few uh, reasons um, that I couldn't be.
Okay. Uh, how you prepare actually to the season? You are um, training physically? How, how it look?
<clears throat> Now I'm just laying on the couch watching Netflix, you know, and eating some chips. <laughs> But no, the same like always, you know, practice very hard, uh, stay fit, you know, and uh, I feel I feel uh, good as always and uh, prepared for the new season.
It, it will be very hard season for you because you will start in the G P, in the European Cup, in, in Ekstraliga. It will be very hard.
Yeah, it's. Uh, I think it's hard like always. Uh, now I just have the G P also, um, but it doesn't uh, fear me, you know. I'm I'm ready and prepared for it and look forward. You know, it's a it's a lifelong dream coming true into the G P, and uh, now I'm ready to, to take the step and hopefully fight for a top place in there.
What you can say about the day like today, when we have the team presentation? Do you like the, the meetings?
Yeah, it's nice uh, to come together with the whole team and uh, you guys and the fans later on in the presentation. So it's a nice event and uh, it's a it's a good day.
What do you think, which, what place can we Włókniarz take in this season?
Nah, I, I wouldn't I wouldn't say, you know, it's, uh, it's tough in Extra League. You know, the all teams are pretty even, and you, you really can't you really can't pick a team that that stands out, you know. Uh, so I'd rather not say anything now. Um, Let's wait and see. I, I you know, we have a good team. Uh, we are we're building on, uh, on the same team that we had last season. So with a few improvements, so we should be a little bit stronger. But it's gonna be tough, like you say, and, uh, we will see. The first goal and target is, like always, I, I, I think, to, to get to the playoff. And first we get to the playoff, anything can happen. And, uh, yeah, we will see.
Thank you, good luck.
Thank you.